3 maja, bardzo ważne święto, jedno z najważniejszych świąt w ciągu roku dla nas, dla Polaków. To bardzo ważne, żebyśmy się w tym dniu spotykali, w tym duchu patriotyzmu. Konstytucja 3 maja to była pierwsza konstytucja w Europie, druga na świecie, uchwalona 234 lata temu. To bardzo ważny czas, cały okres majówki, bo to jest 1 maja, 2 maja, święto flagi. Przypominam, że 1 maja to jest też rocznica wejścia naszego do Unii Europejskiej, wobec czego te kilka dni pierwszych majowych, oprócz tego, że kojarzą się nam z jakimś takim czasem wolnym, czasem relaksu, to pamiętajmy, żeby również ten duch patriotyzmu zaszczepiać wśród młodzieży, wśród dzieci. Dlatego serdecznie dziękuję wszystkim za obecność dzisiaj w czasie mszy, w czasie tych uroczystości tutaj na Centrum Rekreacyjnym. A pozostała część weekendu, myślę, że każdy we własnym zakresie będzie świętował ten bardzo istotny i podniosły czas, jakim jest majówka i 3 maja. Serdecznie dziękuję również społeczności Szkoły Podstawowej z Nowych Żukowic, którzy uświetnili tą uroczystość pięknym programem artystycznym, a dziś jeszcze symboliczne otwarcie wystawy poświęconej czasom PRL-u w foyer Centrum Kultury i Czytelnictwa. Zapraszam wszystkich serdecznie. Cały maj będzie dostępna ta wystawa.